Witam was, jestem Garneku, tutaj mamy... Bad, nie, Bad Company. O kurde. Windows full screen. Mamy wreszcie Battlefielda nowego. Jak tu Apple tu jest? Staram się tak ustawić, żeby... Uuu, hu, hu. Bardzo ciekawe, wiecie? Coś mało tych F P S-ów. Aha. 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 Dobra. Ale, ale, ale proszę pana, ale ja chcę włączyć tę grę wreszcie. Ta gra się baguje, wiecie? Muszę... Nie. Full screen. siedemset dwadzieścia p, siedemset dwadzieścia p, odświeżanie sześćdziesiąt, Apply. Ok. Auto? Auto. Dobrze, ja nie wiem, czy to będzie płynnie chodzić, ale detale są jakieś dziwne. No już jak tak bardzo. Próbujemy tam. Wypieprzy najwyżej kartę graficzną. Chociaż procek, kurde, procek nie daje rady z tą grą. Nie, reset. Spróbujemy. Weźmiemy jakąś klasę, ale śmiesznie to wygląda. Tu się na przykład respimy deploy. Wow. Wow. Dobra beta. Nie no, dobrze chodzi. No. Ale mi... A, kurde, ładnie. Dobra, to ja troszkę pogram, nie wiem. Tam w lewym górnym rogu macie tam informację. Myślałem, że F P S będzie pokazywać, tu widzę, że nie. To latarka. Ej, dobry ten Battlefield. Zmienili go jednak, jest. Chociaż może animacja jest... A, ich animacje są takie same prawie niektóre. Mm.
Ale model strzelania lepszy, dobra. Piękny jest model strzelania, wreszcie. Są odrzuty, ludzie, są odrzuty. Czuć te bronie teraz. Kurde, rzeczywiście czuć. Trzeba celować w, w niżej. Widzę, że mój komputer nie daje rady, znaczy karta nie daje rady. Komputer daje. Ale się zacina, jak widzicie. No trudno, dobra, chwilę pogramy tak, wiecie. Nie będzie długi materiał. Chciałem tylko wypróbować, jak ta beta mi działa. O, psz, nie zabiłem go. No czuć niby te bronie, ale widzę, że... Może tak, może odrzut jest, ale... Nie, nie czuć tego, że broń odlatuje, o. No patrzcie, ale się ścina. Ojej. Ha, zabi- zabił mnie gdzieś. No komputer nie daje rady, nie daje. Co, koniec mapy już? Łe. A coś z cieniami jest nie tak. Hmm. Mm-mm. Bugi jakieś. Nachodzi na siebie. Co to? Nie wiem. Nie wiem, co to było. Hmm. Ojej, czekamy, dobra. Dobra gra, muszę wam powiedzieć, ale hmm. Mogli się bardziej postarać. No dobra, nie jest zła. Niech wam będzie. Ale hmm. No nie podoba mi się na gońce na razie. To jest takie, wiecie. Ulepszony Battlefield trzy, Battlefield trzy na modach na razie widziałem. W sumie po co zmieniać coś, co jest dobre? O, dobra. Dobra. Już mi się podoba. Hmm. Co to? I to mogę... O, już mi, o, już mi się bardzo podoba. O Jezus. Dobra. Trochę... Nie tego. Deploy. Takie... Nieczytelne to było. Ale dobra.
Trzeba kupić lepszą kartę, ale no ciśniemy. No jak widzicie, na maksymalnych prawie. Prawie, bo prawie, ale daje radę, to jest, pamiętajcie, beta. Oryginalna wersja będzie miała lepszą optymalizację. No i mnie ściągnął gdzieś. No trudno. Hmm. O kurde. Dobrze. Zaraz porozmawiamy o detalach. Co ja tu ustawiłem w ogóle? Ja piskam. Dobra. Siedzi. Siedzi. Da się grać? Da się. Oczywiście jakbym grał samemu, to, to... O kurde. Co to za broń? Czym ja chodzę? Ile to ma pocisków? To mało pocisków, nawet nie wiem. Mogę to rozłożyć te nóżki? Mogę. Ale będę tu kampił. Nie, za plecami mi coś wyskoczy i zginę. Nie będę kampił tutaj. Mogę to tak rozstawić? Co to był za celownik? Widzieliście? Tak jakby się... Pięknie. Dobra broń. Nie wiem, no, nie wiem, czy to jest wsparcie, to jest bardziej jakiś... Kurde, Mordor. A nie wsparcie. Ja bez skojarzeń to powiedziałem, więc cicho. Eee... Hmm. Nie widzę nikogo, tamtego ładnie... To jest nasz, dobra. Fajna broń, już mi się podoba. Ale widzę, że celownik można. Kampu, kampu. O, widzę, widzę. Nic, ammo. Eee, to ammo tylko. No bla, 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 bla. Gdzie to było? Ach, patrzcie! Rąbany. O, da radę? Da radę. Hmm. Skupiam się trochę, żeby nie wyjść na ciotę. Ale chyba wyszedłem już na ciotę.
Wow, ten granat był słaby! Hm. Najbardziej to jest, naj, to jest najbardziej na razie obciążająca gra dla mojego procka. Ścina się i tak przez kartę, więc... O, dewa. No gdzieś już dostałem, nie? Gdzie oni są, no? Tam są. Dobra. pięć H P. Check this shit, bitch. O, jakiś bug. Beta. Kurde, przez ten dwójnóg. Mm. Mhm. Pierdzielony z granatnikiem. Nie podoba mi się, jak granatnikiem ludzie grają. No jeszcze, tak, tak. Jebany. Zabiłem go. Trudno. No, nie no, lagi. O Jezu. Ohohoho. Beta, beta. No widać, że beta. Dobra, już działa. <laughs> Ale bugi. No dobra, tą broń czuć. Dobrze rzuciłem, dobrze. Plecy! Zach, nie trafiłem. Myślałem, że banie mu taką sprzedam. Trudno. O, tu jakiś koleś nasz. Tu, tutaj, tutaj. Blisko gdzieś tutaj, gdzie umarłem. O.
Mogę rozłożyć ten dwójnóg tu? Nie. Tylko na tych. Szkoda. Nierealistyczne. Co to mnie tak rzuca? Pieprzona gra, ja mam pinki jak pięćdziesiąt trzy. No. Alfa. Wow. Patrzę. Wiecie, interfejs takie rzeczy dobrze działają, ale mechanika jest kurczę jeszcze słaba. Jednak B F trzy Beta był bardziej dopracowany pod względem mechaniki, tyle wam powiem. Ale chłód jest miodzie, chociaż me-, no w mechanice tak, może nie, ale mapa była trochę zrąbana. Tu granat w ogóle poleciał, sobie nic z tego nie zrobiłem. jeden H P! Dobra, przeżyję. Kurde, leczy mnie coś. Dobrze. Ale laguje, nie? Dobra. Skończymy ten materiał, wiecie, krótki będzie trochę. Na razie, cześć. No. Tak myślałem, cześć.